Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Kochani, drodzy Państwo, wszystkiego najlepszego, zdrowych, radosnych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia, pełnych miłości, blasku i radości, aby ten nadchodzący nowy rok był pełen sukcesów dla wszystkich nas. Naszym przyjaciołom życzy moja Bancarella, videoPYJA i Trio Polonijne.
Witaj, dziecięteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Pójdźmy wszyscy do stajenki. Wesołych świąt!
Dobra, jeszcze raz, bo była cicho muzyka, nie może tak być. Masz, kurde, personalny pasek wszyscy gitarzyści estradowi mają. Uśmiechajmy się, w sensie bądźmy tacy serdeczni do siebie, wiesz, takie spontaniczne.
To mają być życzenia świąteczne.
Tylko Piotrek jest...
Dobra, słuchajcie, no ale to wiecznie nie będzie trwało.
Piotrek, słuchaj, Piotrek, ale słuchajcie, Piotrek, wiesz co zrób? Możesz zrobić coś? Ten wstęp zagraj dwa razy. A ty la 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 la.
Dobra, daj.